Szczęść Boże! Czy mieszkają tu jacyś mali chłopcy? Ale ja nie o tym. Proszę Państwa, chciałbym bardzo serdecznie zaprosić na roast pana prezesa Janusza Korwin-Mikkego, który odbędzie się 20 października w Hulakuli. Będą sami uduchowieni ludzie i będą się świetnie bawić. Zapraszam bardzo serdecznie również do wykupywania PayPerView za jedyne co łaskę. Za mało. No, dziękuję. Szczęść Boże, Bóg zapłać.